Cześć wam wszystkim, z tej strony Rembol i dzisiaj taka powtóreczka leci. Panzerkampfwagen 3, tak, to jest świetny czołg. Chyba najlepszy tier trzeci. Dobre działo, opancerzenie, zwrotność. W sumie sami się przekonacie. Więc ja już to wam chowam. I potem zagrałem też zwykłą gierkę, ale chciałem wam pokazać to. Dobra. No, zagapiłem się teraz, przypadkowo wjechałem w tego M5 Stuarta, ale już jedziemy. Już jedziemy dalej. Ja spokojnie Panzer trójkę mam tylko by się pobawić, tak? By fajnie sobie zagrać, dobrą bitwę zagrać sobie jakoś tak. Dawno już ona jest zbadana, wymaksowana i w ogóle. Nie przebiłem teraz tego Panzerkampfwagen 3A. Ale dobrą celność ma. Nawet nie mogę jeździć i strzelać. No, ale opuszczenie działa niestety jest bardzo słabe, ale to już można jakoś z tym żyje. Tam jest Cruiser i Matilda. Matilda to jest super pancerny żółw, więc ja w życiu jej nie przebiję. W sumie sami widzieliście teraz. No. Ale Cruiser to jest już mięczak, więc można przycisnąć go. Nie przebił mnie teraz i teraz dostałem, bo bokiem byłem do niego. Dobra. I on teraz ginie. Taran, widzicie, chyba 20 mu zadałem taranem. Świetny taran. Naprawdę polecam taranować. Dobra, teraz na tego D2 chcę pojechać. I teraz ukradnę mi killa. Fraga. Bo on tak nie ma co zrobić. No, nawet nie musiałem go taranować, ale ja taranuję jakby coś. Jakby zostało tam z 2 HP albo 1. Wiadomo, jak gracie czołgiem lekkim, to nie taranujcie, bo zadacie sobie z 300 damage'u. Dobra, Matilda szybka jest jakaś. I teraz nie trafiłem w tą Matyldę. Tam jest Cruiser 4 i właśnie chciałem na niego pojechać, bo wiem, że z Matyldą nie mam żadnych szans. Oberwałem od niego. No nie trafiłem. Ale dobra, jak się zbliżę, to on już nie żyje. Przebija mnie, to celuję w mój słaby punkt, czyli dolna płyta. Dobra, jeden strzał i on nie żyje. Dziękujemy. Szkoda, że jeszcze to wsadził we mnie za 40. Dobra, na razie 684 uszkodzenia, 40 zablokowanych.
Jak wam odcinek się spodobał, to strzelcie lajka, bo 6 lajków będzie kolejna część. Ale chyba i napiszcie w komentarzu, czy co bardziej byście, co wam się podoba, Brawl Stars czy World of Tanks. Jak oczywiście nagrywam. I co chcecie. Lago to jest dobra czwórka ogólnie, dobre działo. Ja się zdziwiłem, że ładał mnie za 32. Za 132, przepraszam. Bo ja nie mam co zrobić teraz. Jeszcze taranem go bierze B1, ale zniszczę mnie. Ale dobra bitwa ogólnie mi się zdaje. Zobaczymy te wyniki. No wyniki były spoko, bo 860, najwięcej z mojej drużyny. Najwięcej ogólnie z całego meczu, z całej tej bitwy. 1024 PD, ale to i tak nieważne. 3 zniszczone. No. Bitwa ogólnie spoko, więc co, widzimy się w normalnej, realistycznej grze. Okej, jesteśmy już w grze. No niestety czwóreczki, ale my sobie poradzimy. W końcu to jest Panzer 3, bitwa na żywo. No można powiedzieć na żywo. No to pojadę sobie w sumie w prawo chyba. Dobra, gramy. Nawet jak tam sam pojadę. A już, ale w sumie jadą. M8 ma jeden na gorszej wieży. Jest. Dobra, odmówimy. Trzeba atakować. Tak jak Niemcy. Więc jedziemy. Nawet jak zginę, to zagram sobie kolejną, tylko innym czołgiem. Ale dobra. Tak się zastanawiam, gdzie oni są wszyscy. Tam są wszyscy Patrzcie! Patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak oni wszyscy kampią. Ja tam chcę pojechać, patrzcie. I to są właśnie nuby. Patrzcie. Pierwszy raz mam taki widok. O Boże. No i widzicie, co tam się dzieje? Jaki to jest dramat? Właśnie, bo tak noob kampi. Nie przybiłem go. No shit. Przegram. Ej, tu on dużo zadaje. Dobra, celowanie. Trzeba teraz włączyć celowanie. No, słabo będzie, jak zdejmie mi całe HP. A ja tylko z jednym czołgiem gram.
Dobra. I... Jest, ale no niestety, no widzicie, teraz co ja zrobię? Ale każdy tam kampi, Jezu. Dlatego fajnie można się pobawić na takich niskich tierach. Bo jak już grasz na SCC, o której dziś nie mowa, ale mogę powiedzieć. No nie, Panzer 3. Tu. Nie, nie przebiłem go. Dobra, trudno. Trudno. Chcę na tego M8. Albo hecerek od tyłu, no to hecera wybieram. Ginę. Dobra. Tylko zobaczę, a faktycznie, patrzcie, wraki wszystkie tutaj stoją. Rozjechali się potem. Ale no dobra. Okej, i to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy wam się spodobał. Pamiętajcie, 6 łapeczek w górę równa się kolejna część. Do zobaczenia, cześć.